W tym momencie coraz więcej przedsiębiorstw, z którymi współpracuję, wykorzystuje oraz tworzy na własne potrzeby rozwiązania AI, a chcąc być jak najlepszym doradcą, muszę rozumieć mechanizmy, które są stosowane i pożądane przez te firmy. Tak naprawdę na kurs trafiłam dzięki LinkedInowi i materiałom, które widziałam w swojej sieci. Natomiast moje zainteresowanie kursem wzięło się z potrzeby nadążania za trendami, które obserwuję zarówno w pracy zawodowej, jak i życiu osobistym. Na kursie najbardziej podoba mi się to, że omawiamy bardzo szeroki wachlarz zagadnień technicznych, ale w sposób, który jest zrozumiały dla osób, które nie są inżynierami AI ani data scientistami. Czyli tak naprawdę rozumiemy mechanizmy, które stoją za sztuczną inteligencją, co w efekcie daje nam możliwość łatwiejszej komunikacji z naukowcami czy z osobami pracującymi w obszarze AI, które ja też spotykam często na swojej ścieżce zawodowej. Ten kurs poleciłabym wszystkim osobom, które chcą być tak naprawdę o krok przed innymi w kreowaniu swojej kariery, ale także chcą rozumieć lepiej otaczający nasz świat, który w tym momencie zmienia się w zasadzie z dnia na dzień i sztuczna inteligencja odgrywa w nim bardzo istotną rolę. W swojej karierze i w życiu osobistym dalej będę wykorzystywać AI jako narzędzie usprawniające niektóre zadania, które przede mną stoją, ale jednocześnie w karierze zawodowej będę mogła zostać coraz lepszym doradcą dla moich klientów. Będę mogła im proponować rozwiązania dostosowane do ich potrzeb, ponieważ zawsze, kiedy rozpoczynamy współpracę przy projekcie, określamy wszystkie aktualne potrzeby klienta oraz jego odbiorców, a także sposoby, w jaki je zaadresować. Muszą to być zawsze innowacje, ponieważ tak naprawdę tego dotyczy moja praca. Dlatego obecnie coraz częściej sięgamy po rozwiązania AI, które są tworzone w procesie prac badawczo-rozwojowych bądź dostosowywane do potrzeb, które zgłaszają klienci. I to w efekcie pozwala mi mieć realny wpływ na innowacyjność naszej światowej gospodarki, co jest celem w mojej pracy. W swoim wolnym czasie interesuję się urbanistyką, historią miast i poszukiwaniem genius loci miejsc, które odwiedzam. Dodatkowo wśród moich hobby znajdują się także sztuki wizualne oraz nowe technologie. Cześć, nazywam się Aleksandra Wolniak. Zawodowo jestem project managerem w branży doradztwa unijnego.